Cześć widzowie, dzisiaj jest wielki dzień, czyli niedziela, dzień finałów. Ja startuję w kategorii Hobby Full, czyli mam treningi tylko od 9 do 10:30. Jest już trochę po 9, także zaraz lecę na wyciąg, żeby zrobić jeden albo dwa zjazdy treningowe. I potem nieco po 12 mam już swój start. Czuję się zmęczony jestem <laughs> już, zmęczony jestem już od tego downhillu. Nie zrobiłem wczoraj ani jednego całego pełnego przejazdu. Ale no nie wiem, no prędkość myślę, że jest nieco wyższa niż rok temu. Tylko że rok temu już na przykład w sobotę miałem odbębniony pełen przejazd, a teraz nie mam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale to wszystko się okaże na trasie. Nadal jest gorąco, słońce świeci bardzo mocno. Widzimy się na trasie, siemanko. No dobra, no. Lecimy w takim razie.
Żadnych elementów, które mogą się łatwo odciąć.
Dobra. To powodzenia, Michał.
No, lecimy, Adam. Jedź, Antoś. Michał, obudź się. Tutaj ja lewo raczej jechałem. Tutaj gapik. Tam muszę uważać w tych kamieniach, bo wczoraj... Hop. Tak pewnie dużo szybciej niż ja. Ja wolno jeżdżę, nie? To zostaw trochę sobie przerwy. Dobra. Lecimy ostatni przejazd treningowy.
Wszystko dobrze?
Czekaj, przytkało mnie. Z kończynami jest git.
Oddychaj normalnie chwilę.
To trzeba mieć głowę do downhillu, a ja z Mazowsza jestem, wiesz, 3 razy do roku po górach jeżdżę, no to nie ma się co dziwić. Dobra, dzięki za pomoc. Wyprzedzaj. Chciałem go puścić i jeszcze bym się bo wjechałem na skośny korzeń. To już elita jedzie chyba. Sorry Olek, ja próbowałem zjechać trochę delikatniej. O Michał, zostań na rowerze.
No i tak właśnie wyglądał mój ostatni przejazd treningowy. Na pewno nie tak go sobie wyobrażałem. Te dwie wywrotki trochę mnie poturbowały. Pierwsza na Rock Gardenie obiła mi cały lewy bok, a potem ta na nawrotce jakoś walnąłem kolanem w korzeń, czy jakoś dziwnie mi się wygięło to kolano. W każdym razie też mnie bolało. I teraz nie dość, że nie miałem już sił, straciłem pewność siebie po tych glebach, to jeszcze nie wiedziałem, jak mam zjechać tą trasę na raz. Już w ogóle nie myśląc o tym, jak <laughs> uciąć te 20 sekund w porównaniu do przejazdu rok temu. No ogólnie trochę załamka wleciała przed tym przejazdem i próbowałem jakoś się ogarnąć, żeby pójść na start i zjechać. Zaraz mam start, więc muszę już iść. Zjadłem sernik na siłę, nie mam apetytu, nie mam siły. Taki ze mnie downhillowiec jak z koziej dupy trąbka. Wszystko mnie wkurwia. Minęło już trochę czasu, ja wjechałem na górę i przed startem podjąłem decyzję, że nie mogę jechać pełnym piecem, bo po prostu w połowie trasy będę musiał zejść i odpocząć, więc uznałem, że priorytet na ten pierwszy zjazd to jest dojechać do mety, zjechać tą trasę naraz, bez zatrzymania.
Dawaj, dawaj, Michał. Ogień.
Udało się zjechać trasę na raz, ale na tym pozytywy się kończą. Jak zobaczyłem swój czas 4:39, to się trochę wkurzyłem. Co prawda byłem 7 sekund szybszy od przejazdu rok temu, ale nie spodziewałem, w sensie myślałem, że szybciej pojadę. I dopiero jak pomyślałem, co ja w sumie robiłem, że ta moja jazda zachowawcza sprowadzała się do tego, że ja ciągle trzymałem hamulce i jeszcze byłem skulony na rowerze, to przecież te dwie rzeczy tylko przeszkadzają. Przeszkadzają rowerowi dobrze pracować i przeszkadzają mi odpowiednio nim sterować. Także wiedziałem, że muszę to koniecznie zmienić przed drugim przejazdem, jak chcę uciąć kolejne 13 sekund, żeby spełnić swój cel.
Kurwa, to jest tragedia. Tam jakiś gość Insta relację nagrywał i widziałem, że nadal jadę jak, wiesz, srający kot. Z garbem. A to powinny być, wiesz, plecy spięte. Może dlatego mi te nogi spadają, bo ja odpuszczam, pozycja jest... Boję się, hamuję. Klamki sobie trochę położyłem, żeby być bardziej taki... I wiesz, co jeszcze zrobiłem? I jeszcze sobie z dampera powietrze spuściłem. Nie mam już totalnie siły. O, pokaż, jak ziomek jedzie. Op, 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 op! Jak wie, ja widziałem na Kazurze na zawodach XC, że tak się mówi. Op, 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 op! Jadą świry! Au, widziałeś, ktoś odpowiedział au, nie wierzę. <laughs> Coś pięknego. Na czym skończyłem? Jadę na drugi zjazd. Zjazd to ja mam teraz fizyczny. Było niewiele osób w kategorii Hobby Full, także z moim 22 miejscem udało mi się wejść do finału.
Dawaj, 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 dawaj.
No i wiedziałem, że muszę poprawić te dwie rzeczy. Nie hamować. I to faktycznie nie hamować tam, gdzie nie trzeba. Odpuścić zupełnie te palce z klamek, bo jak ja je trzymałem pół zaciśnięte, no to co mi po tym, że jest długa prostka, jak ja nie chcę się na niej rozpędzić. Bez sensu. No i druga rzecz to pozycja na rowerze. Ustaliłem, że w głowie będę sobie powtarzał: Michał, usztywniaj plecy, trzymaj te plecy spięte, bo jak spinałem plecy i miałem je bardziej wyprostowane, to dużo wyżej stałem na rowerze, lepiej mogłem nimi sterować i wyciskać różne przeszkody. To ciemno. Ty, ja już nie mam siły. Brak mi sił. Brak mi sił.
Jestem po drugim przejeździe i uwaga, zwracałem uwagę na to, żeby trzymać dobrą pozycję, czyli łopatki spięte, sztywna pozycja, lędźwie spięte, bez kociego garba i było lepiej, nogami i jak wiedziałem, że w miejscach, gdzie mi nogi spadały z pedałów, to wiedziałem, żeby się tak zaprzeć i ogólnie jechało mi się lepiej. Poza tym, że z każdym przejazdem coraz bardziej zmęczony byłem, to uciąłem 10 sekund, spoko. Nadal tam jestem bliżej końca i w ogóle, ale już tak, kurde, bo Agata mi mówi, że ciągle narzekam. No ale co mam się k***a cieszyć? Nie ma się z czego cieszyć. Który mówiłaś, że jestem w hobby full?
18.
18. Czasy wam tam gdzieś wrzucę. 4,20 ileś. A rok temu miałem 4,38 i trasa była nieco krótsza. No nie no, <laughs> więc lepiej jest, no kurde. Jest lepiej niż rok temu. Mam kuku. Ciekawe, czy to będzie widać tak od boku. Pokaż tak od boku. Widać gulę?
No.
Jak? I to w pierwszym przejeździe tak mnie zabolało i dlatego po prostu uznałem wtedy, że nie, nie jadę dalej. Ale pojechałem dalej. W drugim uciąłem 10 sekund, to jest całkiem spoko. Nasi Warsaw Represent Team jechali w juniorach i Antek był trzeci, Adam był piąty. Oni to są dobrzy. Ja początkowo z nimi jeździłem na treningach, bo ja byłem tu rok temu, <laughs> ale nie, oni zjechali 5 razy już. Koniec. Liczę, liczę, 30 sekund szybciej ode mnie? Na ponad 4 minuty trasie. No dobra. To idziemy coś zjeść, co nie?
Tak.
Powinienem być jakoś bardzo zadowolony, że poprawiłem swój czas niż ten, co był rok temu. Ale to zaraz. Strasznie mnie boli ta piszczel i nie dam rady się uśmiechnąć, jak mnie tak boli. Słuchajcie, nie nagrałem żadnego podsumowania w Czarnej Górze, więc podsumuję wam teraz. Czasy zobaczyłem dopiero jak wróciłem do domu i dopiero w domu zobaczyłem, że faktycznie udało mi się spełnić cel w postaci ucięcia 20 sekund. Uciąłem chyba 20,5, niecałe 21 sekund, więc byłem bardzo na granicy, ale jaram się, że pomiędzy pierwszym przejazdem eliminacyjnym a tym drugim finałowym, to uciąłem jeszcze ponad 13 sekund w nim. To było całkiem spoko. I to tylko to pokazuje, jak dużo zmienia pozycja na rowerze. No i fakt niehamowania, ale to dosyć oczywiste jest i nad tym będę musiał dużo pracować, właśnie szczególnie nad tą pozycją na rowerze. Może powinienem na gym zacząć dźwigać ciężary, martwe ciągi robić, żebym te plecy miał po prostu z automatu spięte. No nie wiem, będę musiał o tym pomyśleć przez zimę, żeby nie było takiej wtopy, gdzie ja tracę czas po prostu przez to, że źle na rowerze stoję. W każdym razie udało mi się spełnić cel, trochę się tym jaram, fajnie i trochę mam zajawy na ten downhill. Oczywiście hopeczki, hopeczki, hopeczki w moim sercu są.
Ale downhill też jest całkiem ciekawy. Ta rywalizacja, te przygotowania i wszystko to jest ciekawe. Więc będę walczył o to, żeby za rok być szybszym. A ja z tego miejsca jeszcze bardzo chciałbym podziękować firmie Raw Nutrition, którzy wsparli mój wyjazd do Czarnej Góry. Już wczoraj Wam mówiłem, jest to firma produkująca suplementy, izolaty białka, koncentraty białka, kreatynę też tu mam nawet pod ręką. Także jeżeli jesteście zainteresowani suplementami w bardzo wysokiej jakości, to zobaczcie link w opisie albo po prostu sprawdźcie ich stronę. Także ja im dziękuję, a z Wami widzę się w kolejnych odcinkach. Siemano.